Dzisiaj będę testować podróbki Brawl Starsa, część druga. No i dzisiaj będę... I czy właśnie to będą Box Simulator Lumi się tak nazywa pierwsza. No i tak ona wygląda. Podgłoszę. Box, no i tak to wygląda. Zauważyłem, że jeszcze szybko się otwiera boksy. Start mityczny. No i tu punkty mocy. Tu jest skin do Shelly, więc blokuję go.
Let's go!
Są też do Dynamike'a. O.
I've got a sharp fuse!
Nawet jest to nowa aleja pucharów, więc fajnie. Tak to wygląda. Na tym to polega.
Watch out!
To. W sumie bije Rico z 500 zwiększenie. Grałem trochę tu na Star Drop.
Super rare.
Gdy wbiję, to tu jest coś pokazane, czy to jest.
Epic.
No jest Rico. No tutaj cała podróbka. To jest koło szczęścia, ale to jest za reklamę. Jest bonusy. Nie no, to nie były bonusy. O tu, gdy się kliknie, to jest takie. Gemy za reklamę. No tak różne. Otworzę, o, jeszcze otworzę tego. Boksa, tego mega boksa. Box, może będzie jakiś.
Gemy tylko. Kolejny puk. No i ostatni puk. No i już przechodzimy do kolejnej. O, jeszcze reklama się pojawiła. Co? What? Ej, patrzcie, mocno się zmieniła. Kiedyś to, wcześniej to chyba był 38 albo 39 sezon. Tak wygląda. Może pogram na Singing In, albo i nie. Pogram tak normalnie. Poko się nazwie. To wygląda jak z Brawla na początku. Tak. Tak to wygląda. Wygląda realistycznie ten Brawl. O, to dobra. No wygląda to realistycznie, że przechodzimy niby ten karnet takie. No jak to by było w klanie. Otworzę sobie tego Omega Boxa, tylko muszę tak poczekać chwilkę. Nie wiem, nie można? Kurde, to otworzę tego darmowego boxa. Puk, monety. O, jeszcze tego właśnie. Puk. Puk. No to jest ta minigierka, o tak ona prezentuje się na 10, no i musimy zgadnąć, gdy jest bomba, to przegrywamy. Tu, no i była bomba. Dynamite. Więc w sumie tyle wypuszczamy tylko. Boxa się tak otwiera w dosyć ciekawy sposób. Wygląda jak Brawl to, więc 94 brawlery.
Branches up, leave no mercy. Jungle smash!
Drunk
Hello, my good fellas.
Niko.
Strong, silent, and swift.
Kolejny box.
No chyba tu nic nie trafi, bo trafiłem też, jak to się nazywało. O, dwójka, może tu będzie. No i tu są te losowania pucharków. I jakie pucharki? Zero. A, szkoda. Że zero. Tak wygląda ten cały Trophy Road. No, nie jest jakoś taki ogromny, ale no jest, bo tylko szkoda, że trafiłem zero, bo większość to trafia z zero pucharków. No to kolejny, ostatni, no i tyle punkty mocy, więc na kluby są.
We can do this!
On ma najwięcej monet. Tu jest ten Karel, tak on wygląda. No więc może zagrajmy w Box Simulatora takiego. Ja tu w sumie grałem i to sporo. Mam nawet ośmiobitowca. To jest w sumie fajne już. Chyba z najlepszych, bo ten, nie mam jeszcze Ems nawet, bo 8000 to ma sens. Chyba tak. Tak, odblokuję sens. Tu punkty mocy. Tu punkty mocy, no. No i postać, no i kit. I fajnie, bo to jest legendarny brawler, więc fajnie tak wygląda ten niebieski. Punkty mocy do kita, fajnie. No i tak wygląda Big Box. No i co jeszcze mam tu pokazać? Music wyciszona, włączone, to takie more, no nie wiem, tam takie różne. Zrobimy o pucharki, o. No są monety, więc. No i to na tyle. O, jeszcze te. I jak to się nazywało? No ja tu jakieś rzeczy zerknę. A, jeszcze sklep, o. Nie wiem, tak wygląda sklep. No i na razie.